Dzisiaj odbędą się piąte mikołajkowe marsze na orientację i przy tych marszach e, odbędzie się też pierwsze leżajskie spotkanie keszerów. E, Najpierw e, idziemy znaleźć e, skrzynkę, która jest niedaleko tego spotkania, a później idziemy na spotkanie. E, Teraz jest e, około godziny dziesiątej, spotkanie zaczyna się o godzinie dwunastej. Pierwsza skrzynka to stereogram. E, Wszędzie las, a w środku jeden domek. Mamy do skrzynki dwieście dziewięć metrów. Idziemy dalej. Jak można przeczytać w opisie, jest to skrzynka nietypowa, choć typowo leśna. Składa się z dwóch etapów. E, Choć nie jest to klasyczny multicache, e, współrzędne prowadzą do głazu narzutowego, gdzie znajduje się pierwszy etap i głaz już widać stąd. Skrzynka nazywa się stereogram, ale jak czytać stereogramy? Obrazek ze stereogramem przybliżyć do nosa, e, podtrzymać chwilę, a następnie powoli oddalić, zrobić zeza w taki sposób, aby obrazki leżące obok siebie pokryły się. Następnie powoli oddalić wzrok od obrazu, e, cały czas patrząc w ten sam sposób. Przy określonej odległości punkciki powinny stworzyć obrazek. Inny sposób polega na rozmyciu wzroku. Nie należy skupiać się wzroku na powierzchni obrazka, ale patrzeć na punkt znajdujący się za kartką. Teraz trzeba tylko dobrać ostrość, można oddalić bądź przybliżyć rysunek. Dobrym sposobem nauczenia się oglądania stereogramów jest patrzenie na jakiś przedmiot znajdujący się w dużej odległości od nas, a następnie ustawienie przed oczyma stereogramu bez zmiany ogniskowej wzroku, tak jakbyśmy nadal patrzyli na oddalony przedmiot. A tak wygląda stereogram. I to jest nasza podpowiedź.
I jest logbook. Zobaczymy, ile osób już było tutaj, bo niebanalna skrzyneczka.
Dzisiaj jest osiemnasty zero pierwszy czternasty, godzina jedenasta dwadzieścia dziewięć. Banan i Milos. Chowamy skrzynkę.
Okej.
E, Teraz idziemy na spotkanie, mamy półtora kilometra, e, przez las. E, Właśnie zaczynają się zawody na orientację, e, i w tym samym momencie zaczyna się też spotkanie keszerów. Trzy mobilniaki już są dostępne do wpisania się i jest też tutaj nowa skrzynka, którą właśnie będziemy szukać.
Jak widać, marsze już ruszyły, my mamy sto siedemdziesiąt metrów do finału skrzynki. Idziemy.
To tak, G P S pokazuje, że pierwszy finał jest ukryty przy pierwszym skręcie w lewo, przy charakterystycznym, nie, przy charakterystycznym pniu.
Osiemnasty?
osiemnasta. Dobra, to jesteśmy wpisani. A godzina była dwunasta dwadzieścia pięć. Fajnie ukryty kesz.
Zaliczona? Skrzyneczka.
No właśnie idziemy.
Na spotkaniu jak na razie mamy trzy mobilniaki. Liszewskiej trzydzieści sześć.
Pierwszy.
Dalej jest sakiewka z kwiatuszkiem oraz graffiti cache. Teraz się do nich wpiszę. Najpierw Liszewski. Logbook.
Dwa logbook.
Dwa logbooki są tutaj. Trochę fantów. Ja akurat tak małych fantów nie mam. Długopis się nie zmieści.
Tu jest logbook dobry, tu.
To jest dobre.
Ten jest dobry.
Dobra, to wpisuję się do kesza. Teraz jest dwunasta czterdzieści sześć. Banan. Dobra, i kolejna skrzynka.
Tak.
Sakiewka z kwiatuszkiem.
Można wymieniać monety. I wpisujemy się do dziennika. Godzina dwunasta czterdzieści osiem. I graffiti cache. dwunasta czterdzieści dziewięć. Kolejny cache.
Zobaczę na stole.
Cudy się dzieją.
Na tym, tak?
No.
No na tym, na tym skończony już. Własnej produkcji.
Wymiana kretów.
Który to jest rok był do tego?
Ten to jest stary i ten.
Zabrałeś sobie.
Dzięki, dzięki.
S T F-a masz.
A to wziąłeś od taty, tak?
No, bo powiedział, że mamy dwa, ja mam S T F, a S T F został.
No to już powoli kończy się pierwsze leżajskie spotkanie keszerów. Do następnego odcinka, cześć!